Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Star Wars The Old Republic klasą Imperial Agent. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku działaliśmy tutaj dalej na Illum. Udało nam się pokonać mistrza Jedi, który tutaj trochę dowodził obroną. Teraz mamy przejąć kopalnię kryształów, które zostały zajęte przez armię najemników i w tym celu musimy przekonać generała najemników, wyzwać go na pojedynek, pokonać go i dzięki temu tak naprawdę przyciągnąć ich na naszą stronę. Także to się postaramy generalnie zrobić. Ja tu musiałem generalnie przebiec znowu całą tą lokację do tego momentu, gdzie jesteśmy teraz, z tego względu, że po prostu wyrzuciło mnie przed Story Arenę i się wszyscy przeciwnicy w niej niestety zrespili. Tak więc chwilę mi to niestety zajęło. Znaczy nie walczyłem też cały czas. Zrobiłem to sobie w taki sposób, że po prostu leciałem, biegłem po prostu przez przeciwników, raz tylko zginąłem, zrewajwowałem się i w sumie byłem tak naprawdę praktycznie na miejscu. Także dużo tam nie straciliście, jeśli o to chodzi. A teraz pokonamy resztę przeciwników, jacy tutaj są. Staramy się ogłuszać tego medyka, żeby się nie zdążył podleczyć, zajebiście. No i teraz już chyba mamy iść tak, i na jakiejś tam ziemi ceremonialnej te bronie z jakichś tam przeciwników, ich lepsiejszych, których pokonywaliśmy w poprzednim odcinku, mamy jakoś te bronie ułożyć, dzięki temu właśnie wyzwiemy ich przywódcę na pojedynek. I też ktoś mi napisał w komentarzach, że jakiś dodatek jest podobno po Illum. Tylko się zastanawiam właśnie, czy taki dodatek mają jakby wszystkie klasy, czy to jest... Ja przynajmniej, czy te dodatki dla każdej klasy się różnią, bo niekoniecznie chciałbym to grać Imperial Agentem. Jeżeli jakieś dodatki miałbym grać w tej grze, to raczej byśmy to zrobili sobie naszym Jedi Knightem, bo to jest moja ulubiona klasa. I taka, wiecie, najbardziej jakby Star Warsowa. W każdym razie jesteśmy na miejscu, mamy tutaj te bronie złożyć, tak więc wejdźmy w interakcję z tym czymś. No i wyzwijmy tego generała na pojedynek.
I am War Leader Gelrix. Who challenges me?
I'm here to make an offer on behalf of the Empire.
What does the Empire want with the people of Kali?
The Empire wants you to join them and fight for them.
You have defeated my warriors. You are strong. You have issued the challenge. You are knowledgeable. But the Republic pays us well and offers us a place among their people.
What if I promise your people a place in the Empire? The first alien since the ancient Sith to join.
Then I offer my sword and my blaster to you. Take them as a sign of our sworn allegiance to the Empire.
No proszę, poszło bardzo, bardzo sprawnie. Dyplomacją to załatwiliśmy. Znaczy, wybiliśmy mu sporo ludzi, ale się udało. Mamy wrócić do Wielkiego Moffa. Wielki Moff się znajduje chyba tutaj, w imperialnym outpoście. Nawet na pewno, tak więc użyjmy sobie szybkiej podróży właśnie tam. No i pytanie, czy to koniec Ilum, czy nie koniec Ilum? No zobaczymy. Zobaczymy, co tu się generalnie jeszcze wydarzy i będziemy na bieżąco reagować, że tak powiem. Mam też zadanie poboczne do oddania, tak więc chodźmy od tego sobie zaczniemy. Nie pamiętam do końca, co tutaj robiliśmy, pamiętam tylko właśnie, że to jakaś taka agentka, tylko że najemniczka, która dla Imperium pracuje. Zobaczmy.
Manoya choskinawi kuchusu yamata chutoya.
It's all yours.
Koisata bruja. Kiasa te puni listo woto sekato muti.
Please, go ahead.
Kusnuma mi punawa twipi.
Okej, nie będziemy jej tu na siłę trzymać, nie mam miejsca w ekwipunku na nagrodę oczywiście. W sumie jak tu jesteśmy, jacyś wendorzy się w okolicy znajdują, chociażby tutaj może po drodze. Sobie sprzedamy jakieś pierdoły, jeżeli mam coś do sprzedania ciekawego.
Your money's always good here.
Co to jest? Okej, jakiś pistolet, tylko nie mogę go założyć, tego sprzedamy. A tutaj też coś mamy w ogóle. Mamy trochę tych. Mamy trochę tych dla kompanów rzeczy. W sumie dobrze byłoby być może to porozdawać. Wiecie co? Może to nawet zrobimy.
Come again.
Popatrzmy, co tu, czy ewentualnie coś dla Wektora mamy. Z takich pierdółek. Dobre pytanie. Tutaj małe, jakieś wino, tutaj bez. Wiecie co, dobra. Ja bym sobie przyzwał na razie panią Ensign, żeby
Goodbye.
Reporting for duty.
z nami była. Bo dla niej tu mam wrażenie mogę mieć trochę rzeczy. Jakieś takie imperialne, na przykład to? Nie, o, to ciekawe. Tutaj też no influence, no influence.
Myślałem, że coś będzie. Ale widzę, że nie. O, tutaj coś imperialnego, dobra.
This is wonderful. Thank you.
Spodobało się. Wait, co jest lepsze? Tak. Czemu nie? To jest chyba lepsze, prawda? Czy to daje więcej armora? Ale mniejsze inne statystyki. A zostawmy sobie. Coś jeszcze dla ciebie mogę dać? Chyba nie. Dobra, to ją też oddelegujmy. Dobre pytanie. Kto tu może chcieć jakieś rzeczy, takie na przykład to? Nie wątpię, że doktor, ale możemy zobaczyć.
Leaving, sir.
Agent?
O, może, dobra. To masz. Tobie damy.
A worthy decision.
I jeszcze raz.
A worthy decision.
I to też.
A worthy decision.
I to też! Dobra, widzę, większość tutaj dla niego jest.
A worthy decision.
Dobra, o. I zawsze to trochę więcej miejsca. Dobra, starczy.
Get back to my studies.
Weźmy Wektora sobie, żeby z nami oczywiście biegał. I okej, starczy czyszczenia ekwipunku, lecimy pogadać z wielkim Moffem. I zobaczymy, co on nam tutaj powie. A jeszcze weźmy sobie nagrodę za tego questa. Dzięki temu dostaliśmy coś, jakiegoś achievementa, co ciekawe. No dobra, spoko, pogadajmy z Moffem Regusem.
Are you deliberately trying to provoke me?
I'm doing what I was sent to do. Now, if you'll excuse me, I have other matters to attend to.
And you, I did not request your help so that you could bring aliens into the Empire.
I did what was needed to strengthen the Empire.
The mine's been reclaimed. We can resume our crystal operations. Our best recon teams are scouting the Republic base for an attack. But in the meantime, we need to prepare for the arrival of the prototype fleet.
What's the assignment?
We need the fleet in place on the surface. Everything we need to build the Stealth Armada is on that fleet. But the Republic's anti-aircraft artillery installation controls the skies. Anything that flies too low gets shot down. The Republic's artillery base is protected by a ray shield and the Republic's best alien forces. Delta Squad will disable the ray shield, while you storm the base and destroy the guns.
Sabotage is a specialty of mine.
That's what I'm counting on. Your expertise versus the Republic's numbers. We want to time the attack so you can strike the instant the ray shield goes down, before the Republic can scramble reinforcements. Get into position at the comm relay just outside the artillery base. Contact Delta Squad when you're ready, and they'll bring the ray shield down. After that, it's up to you. Destroy those guns and get out of there. Alive.
Okej, czyli to nie jest zdecydowanie koniec. Mamy kolejne zadanie, mamy przygotować miejsce do lądowania statków, które znajdą się w tej przyszłej naszej flocie zamaskowanej i musimy w tym celu zniszczyć bazę Republiki, w której jest jakaś ochrona przeciwlotnicza, która, jak tutaj było powiedziane, kontroluje przestrzeń właśnie nad Ilum.
See anything you like? Come again.
Tak więc no cóż, lecimy tam w takim razie. Nie ma co tutaj zbytnio tego przedłużyć. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś mocno daleko. Za chwilę sobie zobaczymy. Wsiądźmy na speedera i zobaczmy mapę. No, kawałek stąd. Mógłbym chyba użyć tam szybkiej podróży i w sumie to nie jest aż taka głupia opcja, chociaż jeszcze chwilę się będzie cooldownować. Ale to już nie będę myślę cięcia robić. Za chwilę sobie użyjemy tego quick travela. Bo podejrzewam, że raczej tutaj szybko nie będziemy wracać, to on i tak się zdąży scooldownować gdzieś tam w międzyczasie, a nie będę musiał dzięki temu jechać, tak więc użyjmy go tutaj do Imperial Waypoint i tam mamy się spotkać, a właściwie skontaktować z Delta Squad. Także to zrobimy, zobaczymy, to jakaś pewnie elitarna, imperialna jednostka. Chociaż w Wojnach Klonów też, ale akurat po stronie Republiki była jednostka, która się nazywała właśnie Delta Squad. W każdym razie chodźmy i skontaktujmy się z nimi.
Ambush! It was a trap. The Republic were waiting for us at the shield generators. We're under heavy fire. I don't know how long we can...
Did you hear that? Somebody's played us for fools. The Republic artillery base is protected by a huge ray shield. We can't destroy the anti-air guns until that ray shield is down. Looks like you have a new mission. Destroy the shield generators, and then attack the Republic artillery base and take out the guns.
This won't be the first time I've had to improvise.
The consummate professional. Remember, you won't be able to reach the Republic's artillery until the ray shield is down. Take out the shield generators, and then destroy the guns. Contact me at the Republic base once both the shield generators and the guns are destroyed. My men will move in and clean up.
Okej, czyli ktoś to trochę nam jakby podsunął. No jakoś po prostu zostawił na nas pułapkę. Tak więc będziemy musieli się jak zwykle sami wszystkim zająć, bo inni ludzie w Imperium są bardzo niekompetentni. Tu mamy jakieś kuźwa mać stwory, które jeszcze będą chciały nas atakować, tak więc może przejedźmy sobie bokiem, żeby do tego nie doszło. Czyli tu podejrzewam, później będziemy wchodzić, aktualnie nie możemy, bo musimy właśnie zniszczyć te generatory. Są dwa, z tego co widzę. No dobra, trzeba też będzie uważać na siły Republiki. Tutaj głównie mamy obcych, nie ma tutaj za bardzo ludzi, z tego co było mówione.
Tak więc dobra, omijajmy Talzów, omijajmy wszystkich, którzy się tutaj znajdują. No tych już raczej nie damy rady ominąć. Chociaż wiecie co? Wydaje mi się, że damy radę zrobić to kompletnie po cichu. Zależy, z jak dużego dystansu będę mógł tego użyć. Okej, no niestety, dobra. Ale przynajmniej mamy zdezaktywowane już jedne tutaj tarcze. Teraz wystarczy, że tylko tą grupę rozstrzelamy, co nie powinno być zbytnio trudne. Czemu moja postać strzela w tą stronę? Nie mam tego pojęcia, ale okej. To nic. Pokonajmy sobie tego pana. Ten jest chyba medykiem, tak więc trzeba na niego uważać, żeby się tutaj za bardzo nie był w stanie leczyć. Okej. Tak więc dobra, północny generator już. Teraz lecimy po drugi. Chyba musimy tamtędy przejechać. Wydaje mi się, bo tu mamy jakąś taką ścieżkę w miarę wyznaczoną. A, i tu mamy windy. Wow, okej, dobra, <laughs> prawie bym spadł. To by nie było zbytnio dobre. Teraz się tak zastanawiam, czy ja dobrze jadę. Bo chyba nie. Bo to jest gdzieś na górze. Więc co, dobra, o, nie wrócimy się, fuck. Nie, to zdecydowanie jest gdzieś tam na górze. To nie jest tutaj. Fuck, dobra, to musimy poczekać na te windy cholerne. No dobra. I musimy chyba tak naokoło pojechać, wydaje mi się. Trochę lipa, że na tą mapę źle spojrzałem, no ale to nic. Wskoczmy tutaj do góry. I hopsasa, tralalala. Lecimy. Generalnie takie tego typu windy to mnie najbardziej w tej grze zawsze wkurzały. Myślę, że sami domyślacie się dlaczego. O, Jezu, już nie wskoczyłem, masakra. Dobra, ale teraz już możemy jechać do celu. Miejmy nadzieję, że bez żadnej walki po drodze, bo mi się za bardzo walczyć nie chce. I chciałbym jeszcze w tym odcinku na pewno wykonać całą tą misję, już tym razem nie ucinać, bo zaraz znowu jak mnie wyrzuci ze Story Areny gdzieś tam, to będzie masakra. Także już nie będę raczej tak ucinał filmów, jeżeli gdzieś będę w Story Arenie i będę potrzebował coś dokończyć, bo później tylko przez to Story Arenę musimy biegać jeszcze raz. Okej, czy panowie mnie zechcą zestrzelić? Proszę, nie zestrzelcie mnie. O, na szczęście nie, zajebiście. To mogę jechać dalej bez walki. Okej. Teraz tylko, żeby mnie tamci zgubili. Okej, i teraz możemy sobie tych zaatakować tutaj. Tylko chciałbym zeskoczyć stąd, okej. Dobra, także lecimy, no dobra, teraz już byli w stanie mnie zrzucić. Ale dobra. Walczymy tylko z dwoma, no. Bo już myślałem, że gdzieś tu jeszcze jakiś się napotoczył, na szczęście nie. Weźmy sobie Orbital Strike, zawołajmy.
Okej. Teraz to. I teraz nasza najsilniejsza broń, czyli pioruny. Tym możemy go ogłuszyć. No nie zdążyłem, ale to nic. W każdym razie pokonany. Niszczymy w takim razie, znaczy wyłączamy jakieś tam te generatory tarcz. I teraz jedziemy niszczyć już same baterie przeciwlotnicze. Ci mnie nie powinni podrzucać, co jest bardzo dobrą, bardzo dobrą opcją. Także możemy sobie tak po prostu na pałę przejechać. Jak mówiłem, tutaj się nam teraz Story Arena odblokowała. Tak więc wjeżdżamy. Tutaj zapewne też będziemy trochę mieli. Aha, nie mogę przejść, kiedy jestem podczas walki. Okej, już nie jestem podczas walki. No dobra, w was będziemy strzelać. Przynajmniej wstępnie. Że widzę, że nie jesteście zbytnio mocni i mam też misję bonusową, okej. Być może ją zrobimy. Być może nie, zobaczymy, jak tutaj wyjdzie nam to wszystko. Czy ty jesteś silniejszy? Jesteś silniejszy, okej. A to wiesz co? Masz tam bombardowanie z orbity, czemu nie? Bang, bang, za chwilę powinno być bagarang, tak jest. Okej, tamtego też przy okazji zahaczyło. I w sumie podejdźmy do niego, to wykorzystamy jeszcze ten heroic moment. To zaraz nam się skończy. Okej. Zajebiście. Czyli tak, tutaj mamy te baterie, mamy również przeciwników, którzy będą ich pilnować niestety. Także będziemy musieli troszeczkę postrzelać więcej. Użyjmy sobie piorunów na tego pana tutaj. No niestety był w stanie mnie zamrozić, ale i tak wykorzystaliśmy całkiem sporo tych naszych piorunów, także nie jest źle. Użyjmy sobie tego wybuchającego, skupmy się na panu komandosie, ok. Czy tam dowódcy, nie wiem, czy to był tam pisał komandos czy komandor. W każdym razie pierwsza bateria do zniszczenia. Ok. Za chwilę powinno jebnąć, ewentualnie jebnie na sam koniec. Jebnie teraz, ok. Nie chce mi się za bardzo iść przez tych przeciwników, już jebać tą misję bonusową, pójdziemy sobie jakoś tak, żeby jak najmniej walczyć. O, no to trochę nie pykło. No dobra, trudno. Gdzieś mi się, mam wrażenie, tutaj podwyższyła odległość, z jakiej wykrywają, bo jakoś tak normalnie to mi się wydaje, że jak byłem na tyle blisko, to raczej przeciwnicy się nie aktywowali. No ale dobra. Znowu mamy pana silniejszego, którego musimy troszeczkę dłużej tutaj pomęczyć. Okej. Gdzie ta bateria? Tutaj ta bateria. Dobra, w sumie ich i tak musiałem chyba zabić, żeby tutaj dojść, tak więc w sumie wyszło całkiem spoko. Dobra. Ło, nie. Aj, cholera.
Increasing combat pheromones.
No z takim jednym pojedynczym to mi się za bardzo walczyć nie chciało, no ale dobra. Jak mus to mus. W takim rozrachunku. Weźmy sobie nejda. I z przycelowanka. Dobra.
No dobra, to wiecie co, no to już wykonajmy tą misję bonusową. Mamy do tego dobre predyspozycje, tym bardziej, że w tej grupie widzę jest 5 przeciwników, co ciekawe, bo tam się jeszcze jeden pojawił. Snajper na tyłach. Także w sumie idealnie wyszło. Bo to też nam oczyszcza ładnie drogę do tego całego naszego ostatniego działa przeciwlotniczego, tak więc podejdźmy tam. Zależy, z której strony jeszcze będzie ten panel, który mamy zniszczyć. Ale dobra, tutaj wskoczyć to nieważne. No gdzie to jest? Z drugiej pewnie strony kompletnie. Tak, zrobiłem niepotrzebnie kółko. Okej, to nic. Używamy tego. I dobra, mamy się skontaktować z Moffem i gdzieś do tego mamy tutaj terminal, tak więc chodźmy z niego skorzystajmy.
The guns are destroyed.
We're slicing the Republic's computers now. Let's see what they're doing out there in the cold.
Ah, Master Caden's killer. He was a good man and will be sorely missed. But killing one great man is never enough. The Republic has always thrived on the effort of its united citizens. Lieutenant, input the coordinates of the Imperial base into the ELX-25 and fire when ready. Give my regards to Moff Regis.
Blast! The ELX-25 was only supposed to be in planning stages. If it's operational, it could obliterate our base with a single shot.
Oho, jakieś lagi chyba mamy.
Wait, what's the ELX-25?
An experimental long-range cannon, supposedly years from completion. But the Republic must have built a prototype. Sounds like we're the test. We have to improvise, based on estimates of the ELX-25's range and the origin of the Admiral's transmission. It should be at these coordinates. We have limited time, and you're closest. Destroy that weapon.
Zdecydowanie jakieś lagi są, bo nie mogę opcji dialogowych klikać. Come on. Działaj. Gro, działaj. Ja wiem, że internety teraz bolą, ale naprawdę działaj. Mam nadzieję, że mi kompletnie neta nie wywaliło, bo będzie przyps. Generalnie, jeżeli będę musiał tutaj cokolwiek jeszcze raz robić. No, come on. Nie wiem, czy się nie przerzucę zaraz na mojego neta mobilnego, bo coś to nie działa. Czekajcie, zobaczę, czy mi neta nie wyjebało. Jeszcze mi się nie chce pasek Windowsa pokazać, no. Fuck. Dobra, słuchajcie, robimy cięcie w takim razie i widzimy się, kiedy to się ruszy, albo nie wiem. No w każdym razie cięcie. No dobra, generalnie to musiałem zresetować grę i się przerzucić na neta mobilnego, bo gdzieś mi ten mój domowy nie działa. Także miejmy nadzieję, że już teraz będziemy mogli bez przeszkód kontynuować ten dialog.
I won't fail, I promise.
Destroy the ELX-25, or we'll have no choice but to retreat from Ilum.
No dobra, czyli mamy zniszczyć jakąś eksperymentalną broń Republiki. Niestety mam wrażenie, że przez to, że grę zresetowałem, a może nie, bo na szczęście nie wyrzuciło mnie ze Story Areny. Także chyba też się nie powinni tutaj przeciwnicy raczej odrespić. Także tyle dobrego. Tylko będziemy musieli jakoś tak przejechać mniej więcej jak w tą stronę jechaliśmy, żeby tutaj nie walczyć już w ogóle. Czyli tak, to jest gdzieś zaraz obok. Okej. No dobra, tego się trochę nie spodziewałem. Dam radę gdzieś tutaj zeskoczyć się jakoś w miarę bezpiecznie spaść? Chyba tak. Tylko... No chyba, że nie dam rady tutaj wskoczyć. Jeżeli tutaj dam radę, no właśnie, to mogę... O kurwa, dobra, trochę za bardzo. Ale to możemy zrobić tak, możemy zrobić tak. Troszeczkę się podleczyć. Tam mamy kolejnych talzów. Na wszelki wypadek miejmy full HP. Dobra. I hopsasa. Dobra. I jeszcze raz się leczymy. I dobra. Jesteśmy praktycznie na miejscu dzięki temu. Mam nadzieję, że gra się jakoś nie zbaguje, przez to, że nie wyszedłem ze Story Areny jakby tak bezpośrednio. Bo to może jej troszeczkę tutaj napsuć krwi. No ale zobaczymy. Mapa była tak zrobiona, że dało się tam spaść bezproblemowo, tak więc nie widzę jakby, że twórcy by tego nie przewidzieli, tak więc no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie jesteśmy na miejscu, mamy kolejną Story Arenę. Tak więc chodźmy, wejdźmy do niej i zobaczmy, jak ta ich broń będzie wyglądać. Na razie nikogo. Wow, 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 nie widać. No to się nagle bardzo pojawili. Widzę, całkiem sporo ich tutaj jest, że oni się wszyscy na nas nie rzucają, to jest bardzo dziwne, no ale tak działa ta mechanika tej gry, niestety. Że będąc nawet w takim tłumie, to tamci mają na to kompletnie wyjebane, że tutaj ktoś atakuje. Tak więc co, atakujemy tych tutaj przy konsolce dowodzenia. W takim razie. Okej, a dobra, to powinno obydwu zahaczyć. Albo i nie, i nie zahaczyła chyba nikogo. Super. No rzucaj tego granata, okej. Tutaj Heroic Moment, myślę, nie jest głupią opcją. Na pana sierżanta. Też to. I to, i obudu. Dobra, już tam nie będziemy wykorzystywać Orbital Strike'a. Nice. Dobra, co mamy dokładnie zrobić? Czegoś pewnie mamy użyć, tylko nie wiem czego. A, dobra, tego, okej. W takim razie przeciążamy tą broń. Tam sobie chilloutowo droidy chodzą. Nice. Aha, to jakaś satelita.
Czy nie? A nie, to było to coś, co wybuchło, dobra. I ten droid się teraz czaił, że tu jesteśmy. No dobra. To zarzućmy go Orbital Strike'iem. Okej. Powinno zrobić całkiem spory damage. Dobra. I możemy stąd spadać w takim rozrachunku. I mamy wracać znowu do Moffa. Dobra, to już to robimy. Quick Travel tutaj będzie opcją najlepszą do bazy imperialnej. I zobaczmy, co dalej. Czy to już w końcu koniec problemów na Ilum? Czy flota będzie mogła tutaj wylądować? Zaraz zobaczymy. Bo strasznie jest to rozciągnięte w czasie tutaj. Cały czas ten konflikt jest w sumie nierozstrzygnięty, chociaż teraz podejrzewam po zniszczeniu tego prototypu już raczej szala zwycięstwa się przechyla w stronę Imperium. I to pewnie dosyć znacząco dzięki naszym działaniom. No ale zobaczymy, bo to z Imperium nigdy nie wiadomo, na przykład Korelię to tak stracili z, nie wiem, dzień, dwa po tym, jak myśmy stamtąd uciekli. Także no, generalnie Imperium nie jest zbyt dobre w utrzymywaniu naszej roboty. No ale zobaczymy, w każdym razie chodźmy, pogadajmy z wielkim Moffem Regusem, zobaczmy, co dalej.
How did the Republic learn of our plans?
All the more reason the Empire needs to reimagine itself for the changing times.
Once we build a stealth armada, we won't need change.
What's the use of a stealth armada if the Republic's spies can learn its location?
Imperial intelligence is not my problem. I'm here to win Ilum.
I'm curious how you plan to do that.
The Republic's base is built into a cliffside. The main fleet is going to batter the exposed side to oblivion. The objective is to claim the Republic crystal supplies, kill Admiral Shai, and open the docking bay door so Imperial forces can clean up. You'll be entering through this tunnel and hitting deep within the mountain where the fleet can't reach.
And while you and the main fleet give the Republic a beating, I'll prep the Crystal Fleet for the transfer of the Republic's crystals.
A two-pronged attack. Are you on board?
No dobra.
I came to Ilum to win this war. I'm not going to quit now.
If you're ready, Darth Malgus.
The Dark Council has placed me at your command.
Then let's start the attack. Good luck.
Okej, byłem pewien, że Malgus to za chwilę tutaj zrobi siekę z naszym wielkim admirałem, ale okazuje się, że nie. I będziemy razem przeprowadzać atak. Mamy też do tego nową broń z tej misji. Załóżmy ją sobie, czemu nie idziemy sprzedać od razu starą. Tutaj u tej pani, która handluje jakimiś stymami. Mamy też tutaj zadanie poboczne, chodźmy, zobaczmy, również dla jakiegoś Sitha.
Never forget why we do this. Never forget that the Jedi burned Korriban 1,000 years ago. Now we fulfill our sacred promise of vengeance. We demolished the Jedi Temple on Coruscant, and we have conquered their temple on Ilum.
Care to explain that?
We seized the Jedi's headquarters almost as soon as we arrived. It is ancient, a blight on this world. The Republic wishes to retake what was theirs, and our garrison inside their temple may not be enough to defend it. We must crush the Republic counterattack and seize their leader's battle plans. Whatever they seek to save from the temple, we will destroy.
We deliver a blow and learn the enemy's vulnerabilities in one stroke. I'll see to it.
You have my undying gratitude. With your help, we will keep the temple and burn away its impurities.
Okej, czyli generalnie Imperium zajęło świątynię Jedi tutaj gdzieś na Ilum. Tyle, że Republika szykuje kontratak i mamy pomóc generalnie w obronie. Tak więc dobra, no zrobimy to jak najbardziej. Nadal to nie jest koniec Ilum. Mamy zająć się główną bazą Republiki, gdzie się znajduje też nasz pan admirał. Czy to jest daleko? Tak, to jest daleko i w lokacji, w której nas jeszcze nie było. Wybaczcie za telefon, Jezus Maria się odpalił. Także cóż, wiecie co? Bo wydaje mi się, nie jestem teraz tego pewien na 100%, ale wydaje mi się, że mamy już te pół godziny standardowe. Tak więc myślę, że na ten odcinek zakończymy. Jeżeli on był trochę krótszy, to wybaczcie, ale no te cięcie robiłem i w ogóle dziwne rzeczy się tutaj działy, głównie przez internet. Tak czy siak, zajmiemy się tą bazą Republiki w odcinku kolejnym, a tymczasem mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.